Nie.
Może chcesz wyłączyć presję Energy Change? Zaraz.
Nie.
<laughs>
Czy co, że ja jestem zły, czy coś? Nie, no weź, no Sewich, daj spokój.
No, you're just mad, bro. Boomer plus coś?
Nie.
Boże święty, no tak. <laughs> Jezu.
Czysty skill.
F for effort.
Ej, użyłem elementali, okej?
No dobra, postarałeś się bardziej.
No widzisz, chcę przynajmniej M, M plus. Źle poszedłem, prawda?
Tak.
Ta.
I mean, to jest się z... chyba z... Nie, jak to się szło? Z dwójki do jedynki do trójki? O.
Znaczy ja wiem doskonale, jak tam się szło, ale...
No właśnie widzę.
Muszę sobie tylko przypomnieć dokładnie którymi panelami.
Podłogowymi.
Dzięki, dzięki, dzięki. Zawsze wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. A to sobie przygarnę. Coraz więcej kasy. Jelly.
O.
Piękne. Piękne. Albo tak dalej.
No myślałem, że elementale zapuścisz, szczerze mówiąc. To byłby dobry moment na ich użycie, ale...
Nie chcę mi się.
Co ja tam wiem, co ja się znam.
No właśnie się nie znasz.
Gówno wiszy świeci.
Mniej więcej. Dobrze, że się rozumiemy.
Nie, ale, ale ty wcale nie jesteś zły, prawda?
Ja zły, no weź! Ja bym był zły na taką wspaniałą grę.
A wiesz, że jeszcze tego undernetu jest troszeczkę.
Ale ja wiem, że jest siedem undernetów.
No no.
Ej, tego wcześniej nie widziałem.
Well. Warpy na górze?
To nie łatwiej na górze. A co?
Więc tak tylko. K. Dobrze.
Jest K. Nie tędy?
Wracasz się.
Wiem. Shrimp is... Cały mój effort. F jak Flashman.
O mój Boże, efekt Flashman.
Flashman for effort.
I nagle moje życie staje się dziesięć razy lepsze.
O! Cóż, to jest H P plus dwieście.
Implying, że potrzebuję H P ku.
Nie. Ładne. Bubble Side E.
Dobra. W samą porę. A cóż to...
Level trzy. Ups.
Dziwne rzeczy się dzieją. Co jest, Mega Man? Coś stało? Wyczułem coś. Jakąś niesamowitą potęgę, jaką gdzieś już czułem.
O mój Boże.
Flamman? Nie, on nie emituje takiej siły. To potęga tyle wielka, żeby przeniknąć do samego mego rdzenia. Hmm. Czymkolwiek by to nie było, nie mam czasu się tym teraz martwić. Chodźmy. Jasne. Mhm.
O, co my tu mamy? Jakiś generic Navi.
No, nie przejdziesz. No dobra. Nie przejdziesz, to nie przejdziesz. Och, bez.
Mój Boże. Ten ból dupy.
Ech, odwrotna kolejność.
<laughs> Jojo dwa.
Jeden, dwa. Jeden, dwa. Ha, ha, ha. Trzęsienie ziemi w internecie. Zaczynam się martwić. O, o, to się zaczyna być niebezpieczne.
No ładnie.
No i w pizdu.
Ups.
A, ścieżka się rozpadła. Gdybym postawił krok więcej, byłbym martwy. Mega Man, wszystko w porządku? Musimy wrócić do początku i znaleźć inną ścieżkę. Jasne. Ale nie trzeba nigdy o trzęsieniach w, w świecie. Musi tutaj działać naprawdę potężna siła. Potężna siła? Ciekawe, coś to może być. Nie mam pojęcia. I nie mam też pojęcia, co może zaraz się stać. Ale natychmiast musimy znaleźć Flammana. Chodźmy, Len.
Tymczasem
Stalker!
nawigator.
Czemu on nas stalkuje? Ale G M P K wciąż wezmę. Pere, perem, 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 perem. Ha, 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 ha. To jest absolutnie beznadziejne ułożenie wszystkiego.
Okej. Dobra. Jak mam cię pokonać, to cię pokonam.
Następnym razem ci pokonam.
O. To jest zaskakujące. Teraz jak to zrobić? Ale nie słyszę jak...
Oberwać. O!
Oberwać dwa razy. A na szczęście nie trzy. No i tego widzieli.
O.
Tędy. Z tego co pamiętam, tędy.
O.
Czyżby kolejne trzęsienie? Mega Man, co jest? Nie czujesz tego, Len? Odkąd przybyliśmy do tej strefy? Tak, jest ta niesamowita moc, która wywołała trzęsienie. Nie, nie o to chodzi. Ktoś nas obserwuje. Cały czas mam wrażenie, że ktoś patrzy na mnie. Jesteśmy obserwowani. Nie ma co się bać na razie.
Nie można się spuknąć.
Znajdźmy Flammana. Jasne. I za nami. Byłem blisko! Tędy. Zaufam.
O! Jest już blisko, faktycznie. Chcesz zapisać?
Zapisać! No weź! Sugeruję, że pójdzie mi źle, no psewik.
Precautiously tylko.
To jesteś, Flammanie, przygotuj się do bitwy. Ba! Tak naprawdę to mówię, że przyszedłeś, ale nikt nie musi o tym wiedzieć.
Eh.
Ba! Spalę cię, ale nikt nie musi o tym wiedzieć. Ba! Pan Zapałka będzie szczęśliwy, ale nikt nie musi o tym wiedzieć. To spal mnie, jeżeli chcesz. <laughs> Zaczyna się impreza. Aż się cały napaliłem. No daj, rany Mega Man. Weźcie mnie. O. Nie potrzebujemy zaproszenia. Jesteś gotów, Megamanie? Zostałem zaprogramowany, żeby być gotów. Niech i tak będzie. Rozpal się, Flammanie, spal Megamana na popiół. Aaaa. I tym razem nic nie, nie miałem na myśli.
Ah. Flamman! Flameman. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie kolejny boss, tysiąc H P. Niestety nie mamy Warswordów od początku, więc trochę lipa.
Ano, ma też on swój własny gimmick pod tytułem świeczki, na które trzeba ciągle uważać. Myślałem, że to będzie trochę inaczej.
Ano, różne świeczki wywołują różne efekty.
Ano, najbardziej martwimy się na ogół świeczkami zielonymi, ponieważ dają mu nieśmiertelność. Jezu. A propos.
O.
Widzę, że dobre miałem wyczucie mówiąc o zielonych.
Dobra, wezmę sobie najpierw zgaszę tamtą świeczkę. Czerwone go leczą z kolei.
Też tak nie za fajnix.
A no, w sumie nawet nie wiem, które są takie najbezpieczniejsze.
Mm.
Bo pomarańczowe ograniczają nam dość mocno miejsce, zielone e, sprawiają, że nie możemy go w ogóle atakować. Fajne. Elemental e, wave'y. Najłatwiejsze walki mojego życia. Odkąd to się dostaje Westworlda na żywiołowego przeciwnika.
Stary.
Przynajmniej kasa leci.
Mhm.
Nawet nie zdążyłem powiedzieć. Na za wiele. No.
Niestety, no opowiemy przy jakiejś alfie, czy becie, czy czymś.
Aaaa. Ale się spociliśmy o tak gorące. Jeszcze nie upadłeś. Cóż za wytrzymałość. Flamman i ja nie zostaniemy tak łatwo zgaszeni. Flamman! Mega Man jest zmęczony. Spal go swoim ognistym oddechem. Hej, jeżeli od tego bezwiem, będziemy w tarapatach. Czas na uniki, Megamanie. Spal go na popiół. Mega Man?
Ta. Dobre zapałko, dobre.
Aaaa! Aaaa! Czuję potęgę silnego.
I tymczasem przybywa.
A? Flamenie, gdzie ty się niby gapisz? To twoja szansa, pośpiesz się i go wykończ. Aaaa! Co się dzieje, Flamman? To, to przeczucie. To presja, którą czułem, odkąd przybyłem do tej strefy. Len, coś nadchodzi. Trzęsienie.
No proszę, toć to rybka.
Rybka.
Bas, tak zwany. Forte!
Bas forte. Zawalczmy. Ty, który emitujesz potęgę silnego. Chcesz z nami walczyć? Flamman, zajmij się nim. <laughs> Odejdź, ty, który jesteś słaby.
Ups.
Słyszałem, że lubiłeś swojego Flammena.
Well, not anymore. Trochę już go nie ma.
Nie ma. To, to niemożliwe. Mój własny, ręcznie stworzony Flamman, yy, spersonalizowany przez samego siebie i zniknął tak po prostu. Czym ty jesteś? Ach, czas na taktyczną ucieczkę. Ach, niech to szlag. Jak to możliwe, że nawigator ma taką potęgę? Ach, chłop zginął. Czas na naszą walkę. Wyczuwam mi niesamowitą aurę, która jest w stanie zablokować wszystko.
<laughs> No cóż.
Len nadchodzi.
Moi drodzy, Forte!
Bas.
Walka z Fortem i Shinji kiedyś zrobił piękny filmik instruktażowy do tej walki.
Nie wiem, o czym mówisz. Zawsze mogę poćwiczyć! Ha.
Alright.
Będzie atakował takimi pojedynczymi wystrzałami, chyba że się trochę naładuje.
To by ci się przydał shield style, mój przyjacielu.
Au. Czy by mi tej gówno dał, to be honest.
Nieprawda.
Też jak walka jest bardzo e, fajna, miła i przyjemna, gdyby nie to, że nie jesteśmy w stanie mu zadawać obrażeń.
No, mniej więcej. Znaczy, jesteśmy w stanie mu zadać obrażenia przez Game Sharki.
Nie jestem pewien, czy chipy kretują, nie zadają mu obrażeń.
Właśnie o tym mówię. E, Anubis.
No ale to można już mieć Anubisa, więc...
O, okej.
Fajny Undershield. dziesięć na dziesięć go.
No no.
Miałem znacznie większe oczekiwania. Musiałem popełnić błąd w obliczeniach. Czas na kasację.
O! I to zawsze... O!
Wreszcie cię znalazłem, Bas! Skąd znasz moje imię? Kim jesteś? Czy bunt Alfy mówi ci coś? Bunt Alfy? Zostałeś wysłany ze Skylabu. Ale wciąż jakiś człowiek mnie poszukuje. Bas! Skasuję cię tu i teraz! Tak musi być. Aha, po tym co widzieliśmy?
Tak, na pewno.
Niewolnicy, nawigatorzy. Czy naprawdę sądzicie, że jesteście w stanie mnie pokonać? Aby cię pokonać, nie przybyłem nieprzygotowany. Zbierz się przy mnie, potęgo ciemności! Da! Mroczna aura! Tak zwana aura balansu.
<laughs>
Bas, sam wytwarzasz aurę, więc zdajesz sobie sprawę, jak potężna jest ta mroczna aura. Znacznie potężniejsza niż y, aura życia, którą posiada Bas, tak nawiasem mówiąc.
Aura życia! Ano.
Znaczy też nie do końca biorąc pod uwagę mechanikę gry, ale o tym się nie mówi.
No w sumie. E... Ale tak szczerze mówiąc, czy bylibyśmy w stanie Fortemu zadać naraz dwieście punktów obrażeń w obecnym, przy obecnych chipach?
Ale...
Bo to jest też zasadne pytanie.
Black... Black Bombo na pewno?
Mm.
Mm, Stepkos to jest dwa razy sto trzydzieści, więc odpada.
Um.
Mm, parę mega chipów na pewno, ale... Ze zwykłych chipów chyba tylko Black Bomba, tak mi się wydaje.
Aha.
I nie wiem jak te wszystkie e, żywiołowe spydery. Ale to już dosłownie muszą być program Advanced, żeby samą aurę móc zdjąć.
Um.
Aura ciemności. Tak długo, jak jestem broniony przez tą aurę, mógłbym przetrwać nawet jeżeli cały cyberświat zostałby zanihilowany. Innymi słowy, nie możesz mnie zranić. Pff, ciekawe. Sprawdzimy, jak ta twoja teoria się trzyma kupy. Proszę, spróbuj.
Ale Forte ma mocny na to Earthbreak.
Earthbreak! Nope, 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 nope!
No stoi dalej.
Aczkolwiek ciężko mu.
Ledwo.
Nawet pomimo posiadania tej aury, uderzenie było strasznie potężne. Udało się wytrzymać mój Earthbreak. Ale czy przetrwasz mój kolejny atak?
O, o.
Transmisja. Bas, słyszysz mnie? Tu Wily. Uzyskałem wszystkie cztery tetakody. A, znowu ten dureń. Ech. Mam parę innych spraw do załatwienia się. Nasza konfrontacja...
Załatwienia się.
Tak, sprawy do załatwienia się.
Sprawy <laughs> gówniane trochę.
Wiem. Muszę się z tobą zgodzić. Nasza konfrontacja musi zostać przełożona.
Konfrontacja się toczy.
Słuchaj mnie, operatorze. Zemszczę się na ludzkości. Very well then. Mroczna aura. Jego moc była znacznie większa niż przewidywałem. Gdyby trafił mnie ponownie, mógłbym... Nigdy nie spodziewałem się, że Wily i Bass mogliby pracować ze sobą. Wspomnę też o tetakodach. Nie chcę obudzić tej bestii alfy. Myślałem, że może on byłby w stanie zmierzyć się z Bassem, ale różnica w ich mocach była znacznie większa niż się spodziewałem. Jak ktoś nie przestanie do mnie dzwonić, ja to zaraz wrócę. Moce Bassa okazały się znacznie większe niż się spodziewaliśmy. Wiley, a. Ale żyjemy, to najważniejsze. Me... And... Man... Mega Man, wszystko w porządku? Eee, Gaz morderca.
<laughs> Czemu się o tym...
Wszystko w porządku, Mega Man? Potem jak zostałeś pokonany, nagle straciłem kontakt. Ktoś chyba mnie uratował. Ej, tata, musimy zobaczyć co w Serabie.
A oczywiście jesteśmy na miejscu. W Urain.
Tak. Wiesz, no siłą rzeczy stamtąd nie mogliśmy się podłączyć, więc...
Mm.
To nie jest tak, że coś zrobiliśmy nie tak. Musieliśmy się podłączyć z innych miejsc. No, przynajmniej już jest w miarę spokojnie.
No to wygląda.
Podobno. Aczkolwiek zaraz dostajemy niezłą zjebkę za pomaganie za pauzę.
Ech.
Tato! Tato, wszystko w porządku? Tak, chyba. Doktorze Hikari, co pan tu robi? Ach, komputer doznał pewnych uszkodzeń podczas wypadku. Musiałem zbadać. O czym pan mówi? To pan musi zostać zbadany. Był pan tutaj uwięziony przy temperaturze około dwustu stopni. Ja się zajmę tym systemem, niech pan idzie do szpitala. Dziękuję.
Tato! Niech ktoś wezwie lekarza. Doktor Hikari zemdlał. Pospieszcie się.
Pracocholik.
G. Ciekawe, czyja to wina, że musiał.
Zapałki, to jasne.
I...
Nie kwestionuj jego wirusów!
I... I...
Flamemana!
I...
Poniekąd Fortego bo nam przeszkodził.
I...
Hikariego potem został?
No masz rację, Lena Hikariego, nie przeczę! Doktorze, czy wszystko będzie w porządku? Gdyby mnie to, tutaj tak szybko, mogłoby być gorzej, ale przeżyję. Potrzebuję teraz odpoczynku. Nie wierzę, ktoś zaatakował Scilab. Co za czasy. Prawda, Len? Jak mogłeś? To... To wszystko moja wina. Atak na Scilab, wpadek taty, to wszystko. Myślałem, że byłem taki świetny. Mówili na mi bohater C D C. Pomogłem zapałce. Pomogłem trzeciemu światowi.
I światu, światu!
<laughs>
Trzeciemu światu!
Trzeciemu światowi.
Światowi, Boże święty.
Światowi, światowidowi.
Światowi.
I co teraz? To wszystko był trzeci światowid. Ten. Cześć, mamo. Nie bij, mamo.
Len, powinieneś wrócić do domu. Ja będę się zajmowała tatą. Nie sądzę, że wrócę do domu w nocy, więc pamiętaj, żeby e, się zamknąć w domu. Żeby zamknąć drzwi od domu.
<laughs> Żeby się zamknąć. Dobra, już jest. Ten. Wracajmy do domu. Czemu by nie? A najpierw!
O stary. Czyżby to był trader? Co my tu mamy?
No, zawsze to kolejny chip do kolekcji. Nie mieliśmy go wcześniej. Gwarantuję wam, że będziemy mieli jeszcze całą masę okazji, żeby zdobyć te chipy, ale...
Czekaj, co dostałeś, bo nie widziałem.
Curse Shielda.
O.
Tak, będziemy mieli jeszcze bardzo dużo okazji, żeby je dostać. Gwarantuję wam. I nie będziemy z tego zadowoleni. Idę się przespać ze swoimi problemami.
<laughs> Najlepiej.
Flashbacki z Wietnamu. Wreszcie mam wszystkie tetrakody. Jedyne co muszę zrobić, to uzyskać dane alfy i społeczeństwo internetowe będzie zniszczone.
Tak to wowi.
<laughs> Skasować, skasować, skasować!
No, że była taka postać w Death Note, która też powtarzała jedną frazę podobną do tego. Chociaż to chyba było dokładnie to. Mikami się nazywał? Nie pamiętam.
Ostatnio widziałem jakąś całą masę gifów yy, z Death Note'a, gdzie yy, była mowa o pływaniu.
Ol. O mój bo! <laughs> Najlepszy teraz!
Drillman! Chodź tu, Drillmanie! Wzywałeś, Lordzie Wily?
Zajebisty mugshot.
Tak, powierzam ci te kody. Użyj swoich zdolności, aby sprowadzić alfy do mnie. Porażka nie będzie tolerowana. Dzięki panu Maczowi ochrona w Selawie została osłabiona. To będzie łatwiejsze niż yy, yy, przewiercenie się przez zwykłe drewno. Ja stworzyłem cię dobrze, mój nawigatorze zniszczenia. Pamiętaj jednak, że zbytnia pewność siebie będzie kosztowna. Bądź uważny. Tak, panie. Nie zawiodę cię, Alfa będzie twój. Idź więc, Drillmanie. W imię anarchii. Skasować!
Czy można powiedzieć, że Drillman to nawigator Wily'ego? Coś w tym stylu.
Ciężko stwierdzić, że Wily kiedykolwiek miał jak takiego własnego nawigatora. No w sumie, czy był jakiś taki nawigator, który którego Wily cały czas miał?
Forte.
No właśnie, to jest najgorsze, że to jest coś, co się najczęściej przewijało.
O. Wily nie miał nawigatora na stałe. Zawsze używał innych ludzi.
No co, w jedynce Live Virusa używał. W trójce używał... To znaczy w trójce planuje użyć alfy. Ale reszta to spoilery.
<laughs> Reszta jest milczeniem.
Tak. Haha, mój plan jest doskonały, jeżeli miałbym coś o nim powiedzieć. A to jeżeli Drillman e, zawiedzie, ten inny zawsze może dostarczyć dane alfy do mnie. <laughs> A, bawcie się póki możecie w społeczności internetowa. Nadszedł czas mojej zemsty. Skasować! <laughs>
No cóż, plan Wily'ego na razie bardzo dobrze mm, się mm, no, składa, a w dodatku my mu pomogliśmy wydatnie.
O. Wreszcie dochodzimy do konsensusu.
Ale to wszystko przez gracza.
O, o, tak, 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 no, Wandertel pewnie też to wszystko wina gracza.
Na genocide?
<laughs> Zastanawiam się, czy z Lenem wszystko w porządku.
<laughs>
Nie było go już trzy dni. <gasps> Straszne.
Jego tata... Y...
E.
Jego tata był bardzo ranny, więc to jest...
No, no jasne.
Więc to jest po prostu wybaczalne, no. Zrozum to.
Jego ojciec e, jest ciężko ranny, prawie umarł. No, wystarczy, aby każdym wstrząsnąć. Ja i czy chcesz po szkole iść do Lena? Ta, dwie takie ładne dziewczyny odwiedzające go. O Boże, zderzenie czołowe z Lenem. I zderzenie czołowe z rzeczywistością jej.
Sie...
Czołowe.
siedem na dziesięć. Znalazłoby się na czołówkach gazet.
Len na pewno się pocieszy. Jasne, więc ustalone.